Witam was z tej strony Ali.
Raz, raz.
A co raz raz. <laughs> Zjebałeś mi witanko. <laughs>
O to chodziło.
Witam was, kochani, na kanale GoodGame, z tej strony Ali.
Raz, raz.
Jest ze mną Krzychu. <laughs> Będziemy nakurwiać na... Yy,
Witam wszystkich.
nie przerywaj mi. <laughs>
Siemano.
Siemano, siemano. Dobra, cześć wam, z tej strony Ali. Będziemy grać Arama na nowej mapie, którą wprowadzili w tym tygodniu. Tak? W tym tygodniu?
Na starej mapie.
Dołóż chłopie więcej węgla do tego peceta. Dostałem Katarinę, czyli to jest tak, jakbym dostał gwiazdkę z nieba.
Dobra. Co?
Zobaczymy, czy zlamie.
O.
Nasz O P ping. Od razu, ciach. Pięć potek.
Holy
Tylko głupcy się wahają.
what the fuck?
Ja sobie troszeczkę ściszę dźwięk tutaj w grze.
Howling Abyss.
Witaj w Howling Abyss, tak się to nazywa. Znowu mamy fidla. Not bad. Wjeżdżasz tam? <laughs>
Wbijam.
No.
Jestem hardcorem.
Sześć czek.
<laughs> Jest, Jace. Koniec gry. Ała.
Kurwa, jakich oni mają w ogóle tego?
Je.
Cho'Gath J, będą strzelać do nas tak jak do kaczek, nie? Tymi swoimi spelami.
Spoko. Będę wszystko brał na mordę.
No, na razie ja biorę. Ale spoko. Kwestia czasu.
Ale zobacz, dajmy radę. Dobrze, Asha. Chyba się wbiję w nich.
No ja że potrzebuję jednego levela, nie? I wtedy będę uskakiwał.
Są takie free fragi. Au. Czyli tak się gra Katariną.
Chyba tak. <laughs> Chyba tak to będzie mniej więcej wyglądać. Podoba mi się ten cooldown, nie? Jak się zabijesz kogoś, to ci się redukuje, no nie? To jest takie, takie O P.
Poszit.
Jeszcze mam, chłopie, dwadzieścia pięć F P S-ów.
U mnie, u mnie to jest szczyt.
Szczyt? Szczyt szczytu mówisz?
Tak. U mnie jak jest piętnaście, to jest dobrze.
A ile tych trupów zdobyłem?
Trzy.
Trzy i tylko mam tysiąc? What the fuck. Nie tak to miało wyglądać. Miałem mieć już dwa tysiące. Jeps.
U.
Bieg, biegłem w tą kulkę, nie? Jak po prostu świeżak.
Zostawiać mi to leczenie. Get the fuck out.
Wjeżdżaj do mnie. <laughs>
No, chcę się uleczyć i wjeżdżam. W której to się pojawia?
W trzeciej.
trzy dziesięć.
W trzeciej trzydzieści chyba, wiesz? Bo piętnaście.
trzy dziesięć mówię ci.
Ile?
trzy dziesięć.
To czemu nie ma?
No bo wziąłem.
Dwa?
No. Dobra, wpadamy na imprezkę. Podwież.
Nie, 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 nie. Myślę, że nie jeszcze.
Bum.
Aj! A to w ogóle przy każdym <clears throat> przy każdym skillu ci ten siada cooldown. Jeżeli wystarczy kogoś zabijesz, chyba z tego co widzę.
No przeczytaj pasywa, no.
Hmm. Zabójstwa i asysty bohatera skracają czas odnowienia Katariny o piętnaście sekund. A, a, a wszystkie ten. A wszystkie skille mają mniej niż trzy. <laughs>
Zawsze spoko.
No w ogóle to nie ma lipy, nie? Z tą Katariną. Parki jumping idzie tam do tego Jarvana zaraz.
Myślałem, że przegramy.
No, ja myślę, że nie. <laughs> Myślę, że na pewno nie.
Znając nas, to przegramy jeszcze tą grę.
Ej, no bij to kurde ktoś. No zobacz, wieża mnie bije bezkarnie.
Ała, ała, ała.
Nie, ała, tylko chłopie.
Bijcie ich.
Nie mogę ich bić, ja mam H P, stary.
Bijaj się. Bijam się.
Dobra, to wjeżdżaj.
Tak się fraguje Lioną. Telefon?
Slowa mu! Zabił mnie. <laughs> Skupiłem się nad tym. Nad e, Amumem. Zajechał mnie tam ten leszczyk. No nic, trudno. <clears throat>
Co się składa na Apeliona?
No nie wiem. Coś tankowatego na pewno, wiesz, coś składaj jakieś coś, co ci da H P razem z, z A P, no nie?
No i co jeszcze?
No nic, jakieś takie tankowate te rzeczy bierz na pewno. Wow, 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 wow. Trzy trupy.
Wziąłem ci pętę.
No właśnie, kurwa. <laughs>
<laughs>
Good game. Dobra, wracamy, wracamy, bo muszę H P. Gonią cię.
Mm.
Nie mnie, tylko cię. <laughs>
Mm.
Ja chcę pentę w tej grze. Coś czuję, że będzie... <clears throat> Będzie pięć trupów. <clears throat> Coś mi kurde siedzi na gardle. Mm-hmm. Przyspieszenie. Co tak mówi?
Bijaj się tam. Kurde.
Run, Forrest, run. Idę po H P. Nie będę się spinał z tymi killami. <coughs> Kurde, ale mi coś siedzi w gardle.
Czekam tysiąc golda.
<coughs> Ile?
Tysiąc.
Muszę się łyknąć wody, bo przecież zaraz umrę. Mm.
Trzeba ich skończyć, <clears throat> trzeba ich skończyć przed ich wyfarmieniem, bo tak to będzie dosyć, dosyć nieciekawie.
Chodź, bijemy się. Bijemy się we dwóch, inni nie muszą.
Jeps.
Bijaj.
A masz ulti?
No mam.
Kurde. Talon znikł i mnie zabił. Ale to był jego błąd, ponieważ będę miał Rabadona zaraz. <laughs> Czemu ona nam biegnie? Co ten Fidel zrobił? Patrz i zginie.
<laughs> Co za idiota.
Debil.
O, o.
Biegnę, biegnę, biegnę. Flashing, flashing die.
W ogóle zbugowało mi się coś.
No co za leszcz. Jak zwykle, nie? Dobrze, że powinien mieć taką rękawicę ten, baseballową. No łapał te kulki wszystkich tych. No się zaraz wyfarmię i będzie dobry, będzie dobry wpierdziel, nie?
Ulti za pięć wbiją. trzy, dwa, jeden. Is, is.
No co mnie, ej, co, ktoś mnie sfokusował. Ja ci powiem kto. Tak, Talon mnie sfokusował.
No lamisz po prostu.
<coughs> Co wiesz?
Po prostu lamisz.
Trochę też. Dosyć ciekawie. Kupimy sobie, co my sobie kupimy? Coś na H B by nam się przydało na pewno.
<clears throat>
Chłe, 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 chłe.
Heheszki.
Mordekaiser?
Opowiesz może jakiś dowcip.
Jestem dowcipów.
<laughs> Biegnę.
Obsrałem się. Musiałem wyfleszować. <laughs>
Ale tam wpadnę, patrz. Zabiję tego, Jarvana. Zakład?
Nie trafiłem.
No już mordę jeża, znowu mnie sfokusował któryś. Ej.
Ojej, ale bije. No znowu mam cztery F P S-y, no. Mam takie lagi. Ała.
Chłopie, sprzedaj ten komputer, nie? I se kup Tamagotchi.
Trzeba zmienić detale.
A to, to znowu ci się nie zapisały? Tamte? Wcześniejsze?
Nie no, dar, szkoda, że nie ma ultra low, bo dałbym na ultra low, ale...
Noż kurde no.
Niestety.
Zawsze tą kulkę zasadą złapię. Że Janna jest A P? A P. No to co ona tak dziwnie?
jeden F P S. Dobra, wracamy do gry. Gonić, gonić. No nie trafiłem.
Ty zezie, ty.
Gońcie go. A, suka. Fleszujcie, fleszujcie.
Nie no, nie ma co na razie jeszcze szaleć.
Złapałem.
Złapałeś kulkę?
Złapałem.
No dobrze. A masz ulti?
Nie.
No żeby to, damy temu Fiddlowi, żeby go tam... <laughs> Niech, niech skoczy. A my się zajmiemy... O Jezu, abym go tam zabił.
Przerwa mu ulti.
Włączyłem sobie...
Ulti za pięć i wbijam.
Włączyłem sobie barierę, nie wiem po co.
Wbijam. Chodź. Kogata. Kogokolwiek.
A mu ma już ulti, coś czuję.
Nie trafiłem jeszcze z ulti, no. W ogóle widziałeś to?
Co?
No dem i wieża mnie dorwała, no. Ej.
Dobra.
Bij tę wieżę, a nie tego Jace'a.
Czas zakończyć ten nierówny pojedynek.
No. Zaraz się skończy właśnie, no poginiecie wszyscy, nie? Chłop kwadrę chłop zrobi. Jace.
Bam.
I stoją tam zamiast uciekać. To jest dopiero potęga. Fiddler go wyssał. <laughs> Wyczerpał go.
Wyczerpał go. <laughs>
Biegnę. Biegnę. Piaskowa Katarina. Nie piaskowa, tylko tej burzy. Kurwa. Pojebało się. Parek wpieprzają przede mną, nie? To jest nie do wiary. Run! Forest. Ciekawe, czy ten pasyw, czyli każde zabójstwo obniża...
Tak.
Hmm. Czyli teoretycznie mogę... No nie zrobiłem...
Co ja robię z tym ultem, to ja nie wiem w ogóle.
Patrz, patrz. I zamknął się, nie? Zamknął się ze mną w klatce. Debil. <laughs>
Co on robi ten Fiddle? Ała.
Musiało boleć, nie?
Ale, ale urwał.
I Jace'ik teraz. Pięknie.
Bij Nexusa.
Po co, jak sobie mogę pozabijać jeszcze? Nie podchodź tam. Jump. Salto. <clears throat> Bach i zwycięstwo. To był, to był kolejny z tych głupich odcinków League of Legends.
Rób salto, Kiemon.
Żegnamy się. Z tej strony Ali, a ze mną był Krzysiu. Krzysiu, pożegnaj się.
Do widzenia.
Teletubisie mówią papa.